Synergio, z energią w przyszłość. Ja nazywam się Paweł Orlański, a to jest kanał, gdzie przyglądamy się współczesnemu światu, ale robimy to w sposób nowoczesny, technologiczny, a przede wszystkim ekologiczny. Tu też odpowiadamy na Wasze pytania. Oto jedno z nich. Czy możemy połączyć pracę pompy z panelami fotowoltaicznymi? Tak, jak najbardziej. Możemy połączyć pompę ciepła z mikroinstalacją fotowoltaiczną. Aby podnieść efektywność tego rozwiązania, możemy odpowiednio skonfigurować współpracę pomiędzy tymi urządzeniami lub zastosować sterownik. Taka konfiguracja pozwoli nam wykorzystać nadwyżkę prądu produkowanego za dnia do na przykład podgrzania wody w zasobniku, którą to wodę zużyjemy później wieczorem. Takie rozwiązanie we współczesnym budownictwie jest jak najbardziej ekonomiczne, no i oczywiście energooszczędne. Czekam na więcej pytań w Waszych komentarzach, obiecuję, postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. Czekam oczywiście też na Wasze subskrypcje. Pamiętajcie, Synergio z energią w przyszłość. Do zobaczenia.